Pani Doroto, przed chwilą e, zakończyła się Pani przepiękna premierowa prezentacja, jak i zarówno spotkanie autorskie e, z Pańską osobą. Proszę powiedzieć przede wszystkim, co to jest za wydarzenie, które, w ramach którego Pani miała okazję mm, spotkać się ze swoimi e, fanami, czytelnikami i w ogóle e, z warszawskim mm, środowiskiem.
Dzień dobry, Dorota Rasińska-Samoćko, himalaistka. W niecałe dwa lata weszłam na jedenaście ośmiotysięczników, a w trzy miesiące na siedem ośmiotysięczników. Tym samym ustanowiłam światowy rekord wśród himalaistów bez teamu komercyjnego i bez sponsorów, także to jest wielkie, wielkie osiągnięcie, a jednocześnie, jednocześnie cieszę się, że to jest też wielka inspiracja dla innych. A spotykamy się na warszawskim Przeglądzie Filmów Górskich i miałam okazję opowiedzieć o dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, o wejściach na Denali, Dhaulagiri, na Cho Oyu, na Manaslu, na bardzo piękne i inspirujące szczyty. Plus podsumowałam taką swoją himalajską drogę i te moje himalajskie osiągnięcia.
A jeżeli chodzi właśnie o Pani te podróże himalajskie, czy to jest Pani pasja, zamiłowanie, czy to jest Pani misja życiowa, żeby jednak e, zdobywać coraz większe e, szczyty górskie na świecie?
To jest na pewno pasja, wielka pasja i bardzo trudno wytłumaczyć komuś, kto się nie wspina, no, że góry są taką wielką motywacją i to też jednocześnie jest sposób i styl życia, bo himalaizm to nie jest tylko to, że ja jadę na daną górę, zaraz wracam i zapominam o nich, ale nie. To też jest trening, przygotowanie fizyczne, no i cała, cała sposób życia i funkcjonowania.
W trakcie spotkania Pani powiedziała, że tego typu wyprawy no, nie są możliwe, kiedy tak naprawdę nie ma funduszy, że jednak to są dość duże, tak jak Pani powiedziała, dużo przygotowań, no i przede wszystkim to też spory ciężar finansowy. Jak Pani e, udaje się właśnie pokonać te wszystkie przeciwno-, przeciwności, to znaczy wszystkie te przeszkody losu, chociaż z drugiej strony też widzieliśmy, że jednak Pani zachęca osoby właśnie do tej zrzutki.
Tak, to są na nieszczęście, to są duże koszty, bo to jest wyprawa do Nepalu i do Pakistanu plus Tybet. No, bardzo wysokie są permity. Ja, że tak powiem, nie mam ani samochodu, ani dużego domu, także wszystko poświęcam na wyprawy. Cały czas szukam sponsorów i wsparcia finansowego. Także mam nadzieję, że Dużo osób jest w stanie dzielić się za moją pasją i tą inspiracją i również wesprzeć mnie. Ja mam też zrzutkę na Podwójna Korona, także podwójna, zrzut, podwójna korona zrzutka kropka p l. Także sądzę, że dużo osób, jeżeli przyczyni się do wsparcia mnie, to również będzie miało tą podwójną koronę w jakiejś tam części.
Również w dniu dzisiejszym pani podpisuje książki. Proszę powiedzieć, jakie to są książki, e, czy e, można je nabyć również e, w internecie na przykład albo w innych e, sklepach, za wyjątkiem tego dzisiejszego spotkania.
E, tak, ja na razie przygotowuję się do napisania książki o Himalajach. No, nie mam czasu na tych ośmiotysięcznikach, żeby pisać. A ta moja książka to jest książka o podróży po Azji z plecakiem, backpackersko. Dora na szlaku, moja Azja, wydawnictwo alternatywne i oczywiście można kupić w internecie i w dobrych księgarniach. Także zapraszam do przeczytania, być może to będzie też inspiracja dla innych, jak samotna kobieta z plecakiem potrafi zwiedzać Azję i Laos, i Wietnam, i inne bardzo ciekawe kraje.
Nasuwa się pytanie, czy w przypadku e, zawodu pani, ja bym to nazwał nie tylko pasję, nie tylko miłość e, do gór, a jednocześnie jako zawód, czy w pewnym etapie życia również u państwa jest tak zwana emerytura, czy jednak e, państwo do końca e, swoich lat życia cały czas podróżujecie?
Znaczy ja jestem z zawodu prawnikiem, miałam specjalizację prawo międzynarodowe i, no i ponad kilkanaście lat pracowałam jako dyplomata w kilku placówkach polskich za granicą. Także dopiero w dwa tysiące pierwszym roku pojawiłam się w Himalajach, także to jest jakby moje drugie życie, do którego się przygotowywałam. I to była taka decyzja bardzo przemyślana, czyli taki romantyzm teraz wpleciony w ramy logistyczne. Także ja chciałabym pozostać w górach wysokich jak najwyżej, ponieważ kocham się wspinać, kocham ośmiotysięczniki, kocham wschody słońca na ośmiu tysiącach metrów.
I jedno z ostatnich pytań. E, Proszę powiedzieć, czy kiedykolwiek, będąc właśnie e, w górach, wspinając się coraz wyżej, czy był taki moment, kiedy pani obawiała się o swoje życie, obawiała się, że coś może, e, że może pani e, z tego nie wyjść e, cala?
Znaczy ja zawsze jak się wspinam, przygotowuję sobie kilka wariantów w sytuacjach awaryjnych, jak zareagować, jak zachować zimną krew. Natomiast były takie bardzo newralgiczne i niebezpieczne sytuacje, jak na przykład lawina na Dhaulagiri, czy zagubienie we mgle pod K dwa. Także były to takie sytuacje no, dość niebezpieczne, ale dzięki właśnie zachowaniu zimnej krwi udało się z nich wyjść bezpiecznie.
I ostatnie pytanie. Gdzie w social mediach możemy znaleźć informacje o bieżącej pani działalności, o kolejnych pani sukcesach, gdzie można na bieżąco e, pani poczynania śledzić?
Ja zapraszam wszystkich do, na mój Facebook i na Instagram Dorota Rasińska Samoćko. Także bardzo zapraszam, jeżeli ktoś miał jakieś pytania bądź chciał zobaczyć, co planuję w przyszłym roku, to bardzo proszę.